To chyba było tak.
Nie, to było beknięcie.
Ej, bo ja miałem ręce umyć, bo włosy poprawiałem i mam tłuste teraz.
Weź je umyj w końcu.
Okazuje się.
Kurwa.
Bo ja smoku.
90 w sumie chyba.
Wakacje.
Twoje.
No nie 95.
Ja nie mam.
Ty nie przeskoczyłeś na mapie.
Dobra.
Oh man, you're just ruining it. Look at my lips. You're ruining it.
Kurwa, w piątkę na midzie na mnie czekają!
Było grać tego bonusa.
Ale oni czekali w piątkę na kucku!
Przecież Omen to jest postać dla ćwoków i małych dzieci, więc...
Ja to topka. Manki 2005.
Nie będę toksikiem.
Już jesteś.
Jezu, jakie Omen i Sage to są useless piki.
No nie wiem, stary, ja mam 5-1, nie?
I
Pragnę przypomnieć, że Omenem strzelałem 30.
Ile 3000 godzin Valoranta i nie masz dziewczyny?
No co ty, nie mam 3000, ni chuja, nawet 1000 bym pewnie nie miał.
W CS-a?
No w CS mam 5. <laughs>
Najgorszy.
Gdzie on jest?
Tutaj na dole.
A to
Jest backside. On gra z Diglem jebanym. No ty kurwo jebana, jeszcze mi to zabrał.
Dobrze. <laughs>
Już miałem klip na YouTubie, ja już zapisywałem nagranie.
S, S.
Zajebane.
Challenge complete, kurwa, wkurwić Gloriana. Pierwsza runda, zajebiście.
Biegniemy za nim, kurwa.
<laughs> Dzięki, chłopaki, w chuj.
Spoko, też cię kochamy.
Czekaj, ścianę kupię.
<laughs> Ale on ma umiejętność na przeskakiwanie.
Hello there.
No wypierdalaj tym sikiem, kurwa.
<laughs> Jak go tam ryj podłożył.
Cię zbanuję, no wydupiaj. Pierdolę, zostaję tu.
No wchodź Reyna.
Cicho, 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 bo on tu skacze.
To ja.
Hello there.
Ona.
<laughs> Taka żółta.
Tak, żółta jest?
O, Gloria żyje. To co to znaczy żyje?
No jak miałem po skręceniu, to tam jest stan zapalny i się taka żółta robi, no.
Jeszcze nie piłem, więc...
<laughs> Słona jest taka. I lekko gorzka.
No wypierdalaj.
Ła! Kurwa, faktycznie.
Od naszego respa biegną. Mi się wydaje.
Pierdolę.
Tam właśnie tam.
Ja to abortuję, kurwa. Zaczniesz coś robić z tym hikiem?
Nie.
Czy tylko będziesz biegał?
O, Turka tak po cichu idzie? No dobra.
No spierdalaj! <laughs> Co za frajer?
Dobrze.
No kurwa.
Tup, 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 tup.
Ty, bo ja na B, Andrzej, a ty ze spajkiem na A, kurwa, co jest?
No nie, bo ja go podniosłem z tego debila, co się wyjebał z operatorem.
My na B, Andrzej, idziemy chłopcy.
Operatora mogę wziąć.
Ale mógłbyś, kurwa, trochę... No i chuj.
<laughs>
Pierdolony, no nie wierzę.
Super.
Ja to pierdolę.
Ten już na B. Ej, dawaj, dawaj teraz na B leć, dawaj na B leć.
Ej.
Leży B chłop.
Nie, spierdalaj.
Dobra. Co?
Dawaj, ja ci kulkę tu rzucę.
Oskarek!
Nie, drzyj pizdę.
<laughs> Obiad! No wypierdalaj tym Oskarem, kurwa, idź tam do mamy, śmieciu.
No ty kurwo! Ała!
Niech się wpierdoli w te pułapki. Dobrze ci tak, kurwie mały.
Wali do niego tam.
Ej, któryś z tych horrorów, co był na nocce, na którym mi się nie udało dotrzeć chyba.
A to z młodą?
Mhm.
O, tam jest operator. Backside.
Dwóch tu jest!
No kurwa, no i co ty robisz? No nie!
Kurwa, jak to nie wyszło?
No ja dostał głowę ty z tyłu, a ja trzech było, dobra, nieważne.
A ta fejtka tak troluje.
Nie wiem, no kurwa.
Sage 147 obrażeń zjadł.
Ja już tam na pełnej kurwie w ten site i głową w ścianę.
Punkt meczowy, to ulta mogę dawać.
Ja nie chcę nic mówić, nie? Ale ja zapierdalałem za tą przez tą mapę, tą ścianą i tylko mówię, <laughs> kiedy?
A gdyby tak... Cicho, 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 cicho.
A jak ty kurwa biegniesz?
Oni tu przyjdą, stary.
Nie, na C pójdę już.
B jest zamknięte, od C przyszedł Andrzej.
Ale się wjebałem.
Ale oni myślą, że ja byłem z tobą na spajku.
Chuja tam myślą.
No co ty pierdolisz? No co ty...
Oni nie myślą.
Oni myślą. <laughs> Oni idą.
No nie.
Są pecety.
No i chuj.
Gorzej. Co ty, jak ty tam weszłeś?
No skaczesz, <laughs> jak ty tam weszłeś?
Drabiną.
Skaczę się.
Chłopco, kurwa jakieś.
Na razie.
No ty dezerterze jebany, wracaj tu.
Ace?
Nie, raczej nie, mało ammo.
Hejka.
Oba jednak.
Mówiłem.
Ale weź bombę,
No, zwątpiłem dla kolegi.
Mówiłem. Mówiłem.
weź operatora dla widza.
Hejka.
Cześć, Kiko.
Za daleko jest.
Hejka.
Siema.
Mam bana na...
<laughs> On zawsze jak wchodzi, nie? To jest bajman pana.
Nie no, na mainie mam na 166 godzin na proboszczu mam bana na rankedy i muta do 27.
Znowu bomba.
<laughs> No bo wyzywasz dzieci, kurwa.
Co ty mówisz?
To jeszcze tak szybko na dół zejdę.
O.
Frajerzy.
Kumple frajerze rozjebundy.
Jedziemy.
Dobra, jebać hika.
Nie, bo jak on dostanie bana, to już kurwa na 3 dni.
<laughs>
<laughs>
On ma dzisiaj do 22 bana na czat.
No.
Jeszcze?
Odblokowali go wczoraj przecież.
Wczoraj dostał od bana.
<laughs> Ale już <laughs>
No.
Ja ale to jest kurwa taki łeb, ja jebie, naprawdę.
No, jest właśnie kurwa dobry, no.
Nie wiem, on się wczoraj za dużo nasłuchałeś, że jak jesteś wytrwały, to możesz głową ścianę przebić, kurwa. I chyba próbował po prostu.
<laughs>
I chyba próbował, no. Bo tam coś nie działa tak, jak powinno, kurwa, pod kopułą, nie?
Ale... To już za dużo prób i coś się odkleiło po prostu.
Czekaliśmy na ciebie.
Żeś bana nie dostał.
No. Znaczy oni nie czekali, ja zastopowałem, mówię, bo są takie kurwy generalnie.
<laughs> Co ty gadasz? Co ty gadasz? Czekaliśmy, czekaliśmy.
No tak, no.
Gadasz.
No, kumple frajerzy.
Glorian ma nagrane. Ja ostrzegam, mówię z góry, że jestem bardzo zmęczony, gram jak gówno, <laughs> czyli w sumie norma.
Ja dostaję... Ej, dupia, ja z drzemki właśnie wyszedłem, że tak powiem.
Ty kurwo jebana.
Co?
Jakie kurwa drzewki? Co ty pierdolisz?
<laughs> A on 4 godziny spał, kurwa. I przyszedł na karabiny prosto z roboty.
<laughs> Jakie cztery, jakie kurwa o pierwszej jeszcze w telefonie siedziałem.
Czyli 3.
Dawaj ściana i lecisz.
Cały misterny plan poszedł. Peace.
O kurwa, ale zostawił przejść. O, o. No i ruszaj.
Kurwa skąd? Oj, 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 oj. Kurwa jeszcze głowę.
Tu. Co jest?
Ja mówiłem, że dzisiaj gram jak zawsze, no.
No i
Co?
Złamałeś regułę, stary, 3 strzałów.
Fucking dobrze.
Fucking.
Nie, <laughs> tak to nie.
To jest jak masz to... No nie, no po prostu kurwa, no nie. To on tam jest, jak obejrzysz...
Boże, czy ty to widzisz?
No to jak sobie obejrzysz całą tą scenę, to on tam mówi: Nie dość, że chłop mi stuka laskę, to jeszcze ma mnie fucking za debila.
Trzeba mnie fucking za debila.
<laughs>
<laughs>
Czy ty to rozumiesz, ty łysa pało?
Już nie zamykam, jest git.
Dwie okazji.
Bind?
No.
Wrócił?
Wrócił.
No już dawno.
O kurwa, Hiku, że ty siedzisz 24 przed komputerem i wczoraj to jest dla ciebie dawno.
Jak dawno, stary, dzisiaj patch wyszedł, kurwa, co?
<laughs>
<laughs> Dzisiaj patch wyszedł.
Hiku, no jak tydzień temu?
Ja nie wiem, stary, czy ty masz, kurwa, cykl życia muchy owocówki? Że dla ciebie dzisiaj
<laughs>
Że kto, że ja?
patch wychodzi, no, że dla ciebie dzisiaj patch wychodzi i ty, no dawno.
Ale wiesz co, myślę...
No ale nie, bo ale już we wcześniejszym patchu był bind. W tym usunęli Iceboxa.
A, bo w tym jest dopiero bind, a w tamtym był bind.
<laughs> Wiesz co, ja myślę, że wśród murarzy tekst, że masz cykl życia muszki owocówki się może nie przyjąć.
Czemu?
Wiesz co?
Czemu? Ej, ale...
Hiku, ile żyje muszka owocówka?
Nie wiem.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Dobra, myślę, że zaczęliśmy na złej stopie.
Czemu?
Cześć. No bo tak zaczęliśmy być dla siebie toksyczni. Może opowiecie coś o sobie, czym się zajmujecie.
Cześć, jestem Mateusz, nie piję 12 lat.
Od 30 dni do 6 tygodni żyją. Tak sprawdziłem to. <laughs> Tak.
Serio?
To jesteśmy na kretynów.
O kurwa, to byłem w błędzie, przepraszam.
<laughs>
Myliłem się. Coś, czego żadna kobieta nigdy nie powiedziała.
A my cię mieliśmy fucking za debila.
<laughs>
Może ktoś mi to kupić?
Nie.
Nie.
Panie Mateuszu.
Pierdalaj.
No legam, no.
Nie, za tego killa wypierdalaj, serio.
Dla kolegi. No ale zobacz, stary, no masz już 5, a ja tylko 4. No daj dla kolegi.
Dla kolegi to mogę ci kopa w dupę zajebać.
Nie, nie dawaj mu.
<laughs> Ale z Wandala, z Wandala.
Nie, nie dawajcie mu.
<laughs> Ze sztangi.
Nie zasłuży na to.
<laughs> No daj dla kolegi Wandala.
Nie otwierasz tabeli, nie zasłużyłeś tego Wandala.
Weź kup sobie coś, będziesz grał kurwa z klasykiem.
No daj dla Wandala. No jesteś kurwa najgorsza, nie?
Dobrze. Jezu.
No i chuj! No bo kurwa z jakąś gówno bronią pikuję tego mida. Kurwa, ja...
Jak zwykle Glorian musiał się włożyć za zero.
No i pizdę zamknij, kurwa.
Jak zwykle.
No, i co robi kurwa Cypher, kurwa? O, jeszcze głębiej do tego respa się kurwa cofnij tym Cypherem. Ja pierdolę, oni kurwa się nad nim litują. To jest dzień dobroci dla zwierząt.
Został jeden wróg.
<laughs> Ja pierdolę.
No ale dwa fragi zrobiłem, a ty co, wykładasz za zero.
Ale hała, kurwa.
Byś coś zrobił.
Dobra, ja już zmutowałem tego Jacka,
Glorianem.
Zrobię coś tym Glorianem.
jak coś. Ja zmutowałem Jacka, jak coś.
Tak?
Ta.
<laughs>
<laughs>
Jaki łeb.
Weź to sklipuj, sklipuj to.
A nie mogę. A.
W ogóle ostatnio pan Mateusz mi <laughs> dawał streama, jak żeście grali razem. I ty tam powiedziałeś do gościa za się. I pan Mateusz bez słowa komentarza tylko wcisnął kurwa report.
No wiem. <laughs>
Bez niczego, nie?
Ale zreportowałeś mnie, czy...
No.
No tak!
Aha.
Kolejna jedna, ła, taka
On tam jest cały czas, jak coś chyba, więc...
Pa, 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 pa. Nie, nie!
Nie! Tak!
Klipuj to, bo nie wiem, muszę to później obejrzeć i stwierdzać, kto był z was głupszy.
Uuu. To tak.
Hmm.
Mojej koleżance się chłop oświadczył.
Niech spierdala.
Najgorzej.
Ej, bo ten.
Coś się zepsuło.
Bo ten. Idę po mleko.
<laughs> Idę po mleko.
Nie, tak serio, to na pierwszej rocznicy jej się oświadczył. Z tego co widzę.
No to jeszcze mamy pół roku. Spierdalaj.
Nie, są... Aha, dobra. Możemy nie mieć kolejnego pół roku, jak ci to tak bardzo przeszkadza.
No.
Aj! Kurde, jaka szkoda.
Glorian 30 kili.
Tylko że zawsze fraguję sobie fajnie, dopóki nie muszę kurwa kogoś zabić. Za każdym razem tak jest, za każdym...
Tak.
Teraz też kurwa.
Miało to sens, no.
To na remis, chłopaki.
One man army.
Rozjebiesz ich.
Mówię.
Dasz radę.
Jednak nie.
Proszę.
Jednak tak.
<laughs> Ty chorągiewo jebana.
<laughs> O co ci chodzi?
Dobra, rozbrajaj.
Kurwa!
Ugrałem.
Nie ugrałeś.
Ugrałem w chuj, stary.
Ugrał.
Wychyluj się!
Niestety.
Wychyluj się!
Taka chorągiewa ty.
Wiem.
Jednak nie, jednak tak.
<laughs> Chorągiewa jebana.
Oj, bardzo.
No kurwa, dzięki.
No nie ma ich tu. Masz od spawna Omena! <laughs>
Hashtag nie ma ich tu.
Hashtag nie ma ich.
Tam jest Viper na skrzynkach, no to...
Tu na boksie, na prawo, na prawo.
No, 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 no.
Wal!
Ona już uciekła, jak coś.
Już uciekła.
Słyszysz ją po lewej.
To już jej tam nie ma. Ale w skrzynkach.
W skrzynkach.
Mogłaś tym małym gównem rozbrać teoretycznie.
No nie miała, bo wrzuciła go wcześniej.
Nie miałam.
Aha, nie wiem, pod którą umiejętnością to jest.
Są odważni.
Hashtag nie ma ich tu.
<laughs> Hashtag nie ma.
To było dobre, Andrzeju, no to było dobre.
No. <laughs>